Cześć, dzień dobry, mam na imię Nadia i chodzę do klasy 7G. Nowy rok szkolny, nowe filmy projektu Czytaj z nami. Jak co miesiąc chciałam Wam przypomnieć, że osoby chętne do brania udziału w naszym projekcie, proszę zgłosić się do naszej organizatorki pani Agaty Gierlotki. Żeby nie przedłużać, zapraszam do oglądania nowych i ciekawych propozycji książek.
Cześć, dzisiaj chciałabym polecić świetną książkę autorstwa Bogusława Janiszewskiego. Tytuł książki to Emocje, to o czym dorośli ci nie mówią. To pozycja, która powinna znaleźć się w każdym domu. Pomaga nam zrozumieć emocje i to, jak sobie z nimi radzić. Poza tym jest wesoła, pełna śmiesznych obrazków i naprawdę poprawia humor. W książce znajdziemy odpowiedzi na pytania takie jak: dlaczego emocje czasami nas ponoszą? Ile w nas jest chemii, a ile rozumu? Czy można być szczęśliwym bez przerwy? Jak wiele ma odcieni radość i smutek? I wiele, wiele innych. Książka tak naprawdę przekazuje nam wiedzę naukową, ale podana jest w bardzo przystępny i śmieszny sposób. Między innymi dzięki komiksowym dialogom. Serdecznie polecam.
Hej wszystkim, jestem Alicja Notańska i chciałam Wam przedstawić książkę, która naprawdę bardzo mi się podoba. Tytuł tej książki to są Baśnie braci Grimm. Bardzo podoba mi się ta książka, ponieważ jest bardzo ciekawa. I jest bardzo dużo baśni. Zilustrowała ją Renata Fucikowa. I bardzo ją chcę pochwalić, bo rysuje bardzo ładnie. Popatrzcie. To tyle. To pa! Do zobaczenia!
Jestem Eryk. Dziś chciałbym polecić Wam kolejną książkę. Będzie to książka Justyny Bednarek Niesamowite przygody 10 skarpetek, 4 prawych i 6 lewych. Czy zdarzyło Wam się zgubić skarpetkę? Pewnie tak. A zastanawialiście się, gdzie one są i co się z nimi dzieje? Ta książka opowiada o takich zaginionych skarpetkach i fascynujących przygodach. To powieść kryminalna, a też powieść przygodowa. Polecam.
Witam, nazywam się Ignacy Rosołek i dzisiaj chcę Wam przedstawić opowiadanie z serii Ignacy i Mela na tropie złodzieja autorki Zofii Staniszewskiej. Jest to opowiadanie o bliźniakach niepodobnych do siebie jak pies i kot, które zabierze nas w podróż do świata pełnych niespodzianek, a może nawet to Ty wpadniesz pierwszy na trop złodzieja. Zachęcam Was z całego serca do przeczytania tych opowiadań.
Cześć Wam, chciałam Wam opowiedzieć o książce Andrzeja Maleszki Magiczne drzewo, czerwone krzesło. Krótko i zwięźle. Niesamowite przygody i magia, takie jak latający dom, wielka fala tsunami oraz olbrzymi lew. Oto fantastyczna opowieść o dzieciach, które znalazły krzesło spełniające życzenia. Te dobre i te złe. Dziękuję bardzo.
Cześć, jestem Karol z 5B. Chciałbym Wam polecić książkę pod tytułem Magiczne Drzewo. Jest to polska seria powieści dla dzieci i młodzieży. Jej autorem jest Andrzej Maleszka. Do tej pory ukazało się 10 tomów przygód Kuki, Gabi i Filipa. Pierwszy tom rozpoczyna się w momencie, gdy podczas ogromnej burzy upada stary dom o magicznych mocach. Trafia potem do tartaku i zostaje przerobiony na różne przedmioty. Jeśli chcecie się dowiedzieć, co się z nimi stało, musicie przeczytać koniecznie książkę. A to moje magiczne drzewo.
Hej kochani! Dzisiaj spróbuję zachęcić Was do przeczytania sagi Zmierzch. Ta seria książek opowiada o dziewczynie, której rodzice rozwiedli się. Dziewczyna ma na imię Bella. Bella mieszka z mamą. Z roku od dzieciństwa przyjeżdżała do taty, jednak z czasem ich kontakty zaczęły słabnąć. Po pewnym czasie postanawia przyjechać do taty na dłużej, aby ostatecznie z nim zamieszkać. Decyzję o przeprowadzce podejmuje przez Edwarda, w którym zakochuje się. Z czasem dowiaduje się, że jest wampirem, ale ta informacja nie zmienia jej uczuć do niego. W dalszych częściach jest ciąg dalszy tej opowieści. Saga Zmierzch jest bardzo ciekawą i wciągającą serią książek. To wszystko z mojej strony. Cześć!
Cześć, nazywam się Michalina Skrzynska, jestem z klasy 4B. Chciałabym Wam przedstawić atlas muszli Mai Prusińskiej. Jest w nim dużo zdjęć i opisów muszli. Jeśli posiadacie jakąś muszlę w domu, możecie sprawdzić, jak się nazywa i skąd pochodzi. Zdjęcia są bardzo kolorowe. Polecam.
Hej, jestem Oliwia i chodzę do klasy 5B. Dzisiaj chciałam Wam zaprezentować album pod tytułem Podróże Marzeń, dzięki któremu ja w te wakacje udałam się do pięknej Grecji. W albumie mieści się około 400 tras z różnych zakątków świata. Przewodnikowy układ oraz poglądowe mapy pomogą nam zaplanować czas i szczegóły podróży. Ponad 1000 zdjęć ilustrowanych, wszystkie opisane atrakcje pozwolą przenieść się w dalekie krainy i poznać egzotyczne kultury, cuda przyrody i architektury. Jeżeli spodobała Ci się ta książka, polecam ją serdecznie i może Tobie uda się w następne wakacje wyjechać do jakiegoś pięknego miejsca.
I to by było już na tyle w tym miesiącu. Dziękujemy, że wytrwaliście z nami do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało i Was zaciekawiliśmy i że wyczekujecie następnego filmu. Do zobaczenia!